Cześć wszystkim, witam się z Wami znowu po troszkę dłuższej przerwie niż Wam zapowiadałam. A to słuchajcie, wszystko dlatego, że mnie rozłożyło. Pisałam Wam tutaj na kanale w... jak to się nazywa? W aktualnościach chyba, że właśnie jestem chora i dlatego nie było filmiku. Wróciłam i tak naprawdę potrzebowałam 2-3 dni, żeby się troszkę ogarnąć, żeby w ogóle wypocząć. Strasznie była męcząca ta podróż, trwała bardzo długo, ale też Wam zaraz opowiem. A co do samej podróży, to byłyśmy z mamą w Turcji, a dokładniej w Mahmutlar obok Alanii. Byłyśmy tam na 5 dni, bo 2 dni trwała podróż w tą i z powrotem, która była bardzo męcząca, trwała około 9 godzin w jedną i w drugą stronę. Bardzo długo się jechało z lotniska do tego hotelu, bo to jest daleko niestety od lotniska, ale było bardzo fajnie. Co prawda miałam okres i przez pierwsze 2 dni dość słabo się czułam, ale później, słuchajcie, dołączyły do nas dziewczyny i dwóch fajnych facetów. W ogóle 4 osoby na tym wyjeździe mnie zaczepiły, że mnie kojarzą. 4 dziewczyny, czajcie to? W Turcji, w ogóle za granicą. Ja byłam w szoku i naprawdę byłam mega szczęśliwa i wróciłam z takim powerem do działania, że kurde, jestem za granicą i tyle osób do mnie podeszło. Dla mnie 4 osoby to naprawdę dużo. No, także byłyśmy później na wycieczce i właśnie na tej wycieczce był z nami Łukasz i Jacek. Tylko że my ich nie znałyśmy, to są w ogóle koledzy, którzy sobie razem przyjechali, mieli w ogóle przyjechać z dużą ekipą, ale no nie wyszło, więc przyjechali we dwójkę. I właśnie po tej wycieczce do nas podszedł Łukasz i się nas zapytał, a i jeszcze na początku, na wycieczce podszedł do nas, zapytał, czy nie chcemy razem zdjęcia. Później po wycieczce, jak wieczorem sobie zeszłyśmy tam obok baru, sobie coś piłyśmy, nagrywałyśmy w ogóle TikToka, który poszedł w mega viral, mogę Wam tutaj pokazać. No, także podszedł do nas, zapytał, jak tam się czujemy, a ja stwierdziłam, a dobra, zapytam, słuchaj, może masz ochotę zjechać jutro z nami do Alanii, bo chciałam bardzo jeszcze ostatni dzień wykorzystać. No i on powiedział, że sobie pogada z kolegą, że zobaczymy, ogólnie pojechali razem z nami i jeszcze później właśnie wieczorem, jak siedziałyśmy z nim i grałyśmy w karty, to podeszły właśnie do mnie dwie dziewczyny, że mnie kojarzą, ja je zaprosiłam do nas do stolika, dołączyły się i później nazajutrz pojechaliśmy wszyscy razem do Alanii.
Tak, jak królowa poczekaj, tak trzeba. O.
Jeszcze rodzice jednej z dziewczyn, także w ogóle było super i naprawdę szkoda, że dopiero poznałyśmy ich tak naprawdę w ostatni dzień. Ale już planujemy, słuchajcie, żeby sobie razem gdzieś wylecieć wszyscy znowu, także miejmy nadzieję, że to wypali. Ogólnie bardzo mi się podoba Turcja, ja już kiedyś byłam w Marmaris, tam było przepięknie, po prostu tam mi chyba się bardziej podobało niż tutaj, ale w Alanii też jest naprawdę ładnie, jest właśnie plaża Kleopatry, byłyśmy właśnie też na tej wycieczce. Tutaj Wam wstawię jakieś urywki, bo coś tam ponagrywałam ogólnie, to nie tak, że nic, ale jakoś mi się nie chciało, jak mam być szczera. Nie miałam na to energii i po prostu chciałam wypocząć, także podróż była udana. Zobaczcie, już praktycznie są gotowe. Ja już trochę podjadłam, nie będę ukrywać. Całkiem już są dobre, jeszcze nie są tak typowo gotowe do jedzenia. Deszcz padał, to umyło. Ale już praktycznie tak. Ale Lusia, piesek, Jezu, ona tutaj przychodzi, ona garściami to zrywa po prostu. Tak jej smakują. No nie mogłam się powstrzymać. Zobaczcie, ile zerwałam. One są naprawdę już praktycznie dobre. Takie, że jeszcze dzień, dwa i myślę, że będą idealne, ale takie też są pyszne. Chcę w ogóle też zrobić update odnośnie mojej biżuterii, bo kurczę, w jednym z vlogów miałam Wam wstawić zdjęcia. Nikt mi nie napisał, słuchajcie, że nie wstawiłam tych zdjęć. Tak bardzo Was nie interesuje ta moja biżuteria. No dobra, ale ja się i tak pochwalę. Miałam wstawić zdjęcia, nie wstawiłam i tak. Ale tutaj teraz Wam wstawiam. I to jest w ogóle naszyjnik, którego nie pokazywałam jeszcze nigdzie. Tutaj Wam pokażę przedpremierowo. Pokażę Wam go na razie tak tutaj, ale również wstawię Wam nagrania, tak jak wiecie, on jest bardziej z bliska. Jest to naszyjnik inspirowany Anią z Zielonego Wzgórza, bo właśnie stwierdziłam, że moją pierwszą serią łańcuszków to będzie właśnie Ania z Zielonego Wzgórza. Będzie to naszyjnik Ani i Diany, które będzie można kupić razem albo osobno. Właśnie Ani jest w kolorach takiej pomarańczy, Ma trochę złota, właśnie Ania mi się kojarzy z czymś takim, nie dość, że rude włosy, to jej po prostu charakter, jej przebojowość, ono dla mnie rozświetla wszystko po prostu, jest jak zachód słońca, jak wschód słońca, więc takie kolory stwierdziłam, że tutaj dam. Długo się zastanawiałam tak naprawdę, jakie dać kolory. Na początku chciałam dać różowy, bo Ania właśnie mówiła, że bardzo lubi różowy, ale przez swoje rude włosy nie chce go nosić, bo jej nie pasuje, ale później stwierdziłam, że po prostu zrobię taki naszyjnik, jak ja ją widzę i to jest dla mnie stuprocentowa Ania. A naszyjnik Diany będzie niebieski. Najprawdopodobniej będą tam niezapominajki i będzie to połączone z bielą, bo właśnie w serialu Ania nie Anna, którym się najbardziej inspirowałam, bo też nie ukrywam, on jest najbardziej popularny, więc jeśli będę chciała promować ten naszyjnik, to po prostu będzie mi łatwiej niż porównywać go do filmu czy do książek. Książki też są, wiadomo, bardzo, bardzo popularne, ale jakoś tak łatwiej mam wrażenie ludziom się utożsamić z czymś, co widzą, a nie do końca jak pokazuję po prostu książkę, okładkę, bo tutaj mam po prostu większe pole do popisu, bo mam więcej scen, więcej zdjęć z tego serialu. No, także Diana będzie miała niebieski naszyjnik, tak jak zawsze jej sukienki, które były właśnie niebieskie. No i też białe, bo miała też białe dodatki, także to będzie taki symbol, też niebieski jest trochę symbolem przyjaźni, takiej właśnie łagodności, delikatności. Diana taka była i myślę, że do niej idealnie pasuje. No i co? Jestem bardzo, bardzo z siebie dumna. Tak naprawdę długo mi to zajęło, bo musiałam testować te produkty, żeby one były faktycznie fajne. Teraz czekam tak naprawdę na dostawę ostatniego łańcuszka i ostatnich właśnie kwiatków i tego wszystkiego i myślę, że jak wrócę, bo teraz w czwartek rano jadę na 3 dni do Krakowa z moją koleżanką Kamilą i tam widzimy się z Anią, która ostatnio, tak jak Wam mówiłam, zaprosiła mnie na swój ślub, także wszystkie trzy się widzimy. I właśnie jak wrócę, to myślę, że już zacznie się sprzedaż. Nie wiem, czy ona będzie na stałe, raczej będzie to seria limitowana. Przede wszystkim też nie mogę sprzedawać dużej ilości sztuk, bo nie mam działalności, więc tak naprawdę nie mogę przekroczyć chyba 3200, 100, coś takiego, więc też no, ograniczona ilość pewnie będzie do wysyłki, jakieś 25 pewnie sztuk, coś takiego, ale zobaczymy, jak to będzie. No, także to tyle z takich update'ów, mi się wydaje. Pewnie jeszcze do Was pogadam. W ogóle wczoraj z Maćkiem poszliśmy sobie na taką krótką randeczkę i zrobiliśmy, ile Maciek? 5 minut mieliśmy, tak?
Ostatecznie wyszło 13 chyba.
Serio?
No.
A czemu? Przecież myślałam, że serio 5, no ale dobra. Tak, czas szybko leci. Ale mi się mega przyjemnie to zbierało, bo tak nie myślisz wtedy o niczym innym, tylko o tym, żeby to zebrać, nie?
No.
No i zebraliśmy sobie, zrobiliśmy bukieciki. To jest bukiet Maćka dla mnie. Nie wiem, skąd ty wziąłeś te stokrotki, a to jest mój bukiet. Mi się szczerze bardziej podoba Maćka bukiet, bo tak fajnie zrobił taką ścianę z tyłu. Tak ładnie to wygląda. Mój też jest ładny oczywiście, ale fajny.
Mi się bardziej twój.
No widzisz. I słuchajcie, wczoraj o godzinie 20 chyba to zbieraliśmy. Dzisiaj jest godzina która? 17 teraz? No i one dalej pięknie stoją. Będę robiła teraz kurczaka w marynacie miodowo-musztardowej. Nigdy takiego nie jadłam. W sumie nie wiem czemu, bo to jest dość popularna marynata. Ale zrobimy. Zobaczymy, jak wyjdzie. Ona jest mega prosta. Tak naprawdę potrzebujemy oliwy, miodu. O, Maćka słychać na dworzu z Lusią. No i dodatkowo jeszcze właśnie musztardy i jakiś przypraw. Kto pamięta moje mieszkanie w bloku i Inkę? Znasz Inkę? Ja do niej wróciłam. Przyszła teraz jesienna handra w lato. Także robimy Inkę. Jeszcze trochę zanim zjem obiad.
Skubana! A co ty robisz? A co ona taka mokra?
Na dworku byliśmy.
A.
Nie gryź.
Dobra, nic się z tym nie dzieje. I teraz mój tajemniczy składnik. Słyszysz mnie? Syrop klonowy. Boże, jaki syrop klonowy jest drogi. Kosztuje 18 albo 19 zł. Ten akurat jest z Biedronki, ale z Lidla jest jeszcze lepszy, ma ten zielony listek.
Z Rossmanna.
Z Rossmanna? A, z Rossmanna. Mój operator czuwa. I z miodem też jest pyszne, ale jednak z syropem klonowym myślę, że chyba jest trochę lepsze. Jak się czujesz w roli operatora? Pierwszy łyk. I idę do pokoju z wami pogadać. Trochę za zimna była woda. Podgrzeję sobie w mikrofali. Koniec. Uff. Kapie najgorszy. Dostałam w ogóle taki ostatnio fajny balsam do ust, co przypomina mi EOSa. Nie wiem, czy pamiętacie erę EOSów, ale ja oczywiście, że tak. Miałam jeden zielony, którym smarowałam usta dosłownie co 2 minuty i one na mnie były super. Ale później coś wyszło, że one przesuszają usta, czy coś takiego. Powiem Wam teraz, słuchajcie, co czytam. Ale słuchajcie, jeśli tego nie zrobiliście, to zróbcie sobie ineczkę, jeśli oczywiście lubicie. I sobie pogadajmy o książkach i tak ogólnie o życiu. Więc pierwszy łyk. Nie, ja już brałam pierwszy łyk w kuchni. No to pierwszy łyk tutaj razem z Wami. Pycha. Chociaż ja preferuję jeszcze słodszą, no ale tak jak mówiłam, syrop klonowy jest drogi, więc nie będziemy dodawać go nie wiadomo ile. Ostatnio nie idzie mi jakoś super z czytaniem. Ogólnie nigdy mi jakoś nie szło super z czytaniem. Ja nie czytam dużo książek. Mam na swoim koncie chyba z 30 książek przeczytanych w życiu. I nie jest to dużo, ja sobie z tego zdaję sprawę, ale z drugiej strony też są ludzie, którzy nigdy nie czytali ani jednej książki tak w pełni, więc też nie chcę sobie odejmować, bo tak naprawdę ja zaczęłam czytać książki mniej więcej w pandemię, więc myślę, że 5 lat nie jest to aż tak zły wynik. No, może w sumie trochę jest. No ale dobra, no nie chcę porównywać się do po prostu osób, które czytają powiedzmy 100 książek rocznie, bo uważam, że to jest naprawdę już mega, mega duży wynik. I po prostu każdy z nas jest inny. Nie ma co się tak też porównywać, nie ma co napierać na siebie takiej presji, że muszę czytać tyle i tyle. Po prostu czytajmy. Czerpmy z tego tyle, ile możemy, czytajmy powoli, jeśli tak lubimy.
No ale dobra. Chcę powiedzieć o tej książce, którą ostatnio Wam pokazywałam. Ciężko mi się ją czyta. Zobaczcie, gdzie już jestem. Tak naprawdę grubo w ponad połowie i trochę dalej mam wrażenie, że nic się nie dowiadujemy. Tak naprawdę liczyłam na więcej. Tutaj jest motyw o tym, że kobieta wraca do Polski po wojnie i tak naprawdę ona dopiero tutaj wróciła i w sumie za, za bardzo jeszcze nic nie zobaczyła i nie wiem, po prostu nie na tyle wciągnęła mnie ta książka. Myślałam, że ona będzie trochę ciekawsza, że będzie bardziej opowiadać o jej życiu właśnie z przeszłości, jak była młoda, jak wyglądało jej życie z mężem, jak wyglądała właśnie ta wojna, której ona doświadczyła. A nie mamy tutaj tego za dużo, tak naprawdę. Więc nie wiem szczerze, czy ją dokończę, może się jeszcze pokuszę. A teraz czytam Aurorę autorstwa Agaty Gładysz. Dostałam ostatnio właśnie dwie książki od niej. Mam jeszcze Tam, gdzie kwitną niezapominajki. Jestem też tak troszkę w ponad połowie. Od tej strony, o. Tak? Tak, tyle mi zostało tutaj na dole. Bardzo przyjemna książka, w sensie taka, to jest ogólnie romkom, więc jest to śmieszne, jest to romans. Ja za romansami ogólnie za bardzo nie przepadam. To jest też taki bardzo prosty romans. To nie jest książka żadna górnolotna. Ona po prostu ma umilać Wam czas. I ta historia jest fajna. Opowiada o Aurorze, która właśnie po skończeniu liceum chyba, tak, po skończeniu liceum, napisaniu matury, jedzie właśnie do, czekajcie, gdzie ona pojechała? Do Werony, do słonecznej Werony, bez w ogóle biletu powrotnego, bez komórki, bez w ogóle dostępu do internetu, bo się okazało, że Aurora publikowała w internecie i ją to wszystko przytłoczyło. Stwierdziła, że nie chce być dla tych ludzi pożytkiem takich, wiecie, żartów, hejtu i po prostu stwierdziła, że chce od tego odpocząć. Pojechała właśnie do Werony, tam spotkała taką dziewczynę, zamieszkała właśnie dzięki temu u jej rodziny, u tej dziewczyny rodziny i poznaje tam właśnie jednego takiego fajnego chłopaka, Willa. Pracuje w międzyczasie też w księgarni, także wszystko się układa. Właśnie jego poznaje, później też pojawia się drugi chłopak. Są takie lekkie perypetie, ale to wszystko dalej jest takie bardzo, wiecie, wyidealizowane, takie bardzo, mimo że ci bohaterzy mają te problemy, to są takie, znaczy mówię tutaj o relacji teraz Willa i Aurory, to są takie problemy trochę, no delikatne po prostu. To nie jest jeszcze, wiecie, rozbudowany żaden związek, oni w sumie nie doszłam do momentu, gdzie są oficjalnie razem, więc to jest takie bardzo, bardzo delikatne i takie, no fajnie czasem tak sobie, wiecie, spojrzeć, o, ale fajnie.
Ale wiecie, to jest zawsze ten etap relacji, gdzie jeszcze nic nie weszło na takie poważne tory, więc to wszystko jest takie bardzo delikatne i bym powiedziała, że nie ma za dużo takich problemów życia codziennego. O, w związku, można tak powiedzieć. Ale jest to bardzo fajne, jest to bardzo przyjemne. Ciekawa jestem, no wiadomo, że skończy się pewnie tak, że skończą razem, ale po prostu jest to ciekawe, fajne i takie, że po prostu umila czas. I co ja jeszcze czytam? Kupiłam sobie ostatnio książkę W pułapce myśli, zaraz Wam ją pokażę. Ją poleciła mi akurat moja terapeutka. Jak skutecznie poradzić sobie z depresją, stresem i lękiem. I to jest właśnie o odpychaniu negatywnych myśli, takich natrętnych, odpychaniu, bardziej jak sobie z nimi radzić. Ja mam natrętne myśli dotyczące w sumie każdego aspektu praktycznie mojego życia, więc jest to dość uciążliwe, ale podczas terapii już dużo się nauczyłam, jak sobie z tym radzić, ale ta książka na pewno też mi pomoże. I sobie też kupiłam książkę Sztuka tworzenia wspomnień, jak kreować i zapamiętywać szczęśliwe chwile. Jest to książka z polecenia Ani Potok, tej, o której Wam mówiłam, co teraz jadę do Krakowa. Ona właśnie ją polecała, żeby właśnie zapamiętywać bardziej wszystko ze swojego życia, bo nie wiem jak Wy, ale ja tak mam, że ja szczerze nie pamiętam za bardzo takich szczegółów z mojego życia. Myślę, że to też jest oparte trochę tym, że pewnie mam traumę dość dużą związaną właśnie ze szkolnictwem i różnymi tam aspektami, już nie będę się wgłębiać, więc często po prostu tak jest, że my wypychamy to i po prostu nie pamiętamy tego. Bo oczywiście coś tam pamiętam, ale to jest jakby przez mgłę, co nie? Więc tak. No, także to tyle na temat książek. Nie czuć aż tak tej marynaty, nie?
Ty tam tylko, nie wiem. No i tak. Dobra, papier z Rossmanna, tak?
Ogólnie w przepisie, który patrzyłam, powinna być musztarda sarepska, ale ja jej nie miałam, więc może dlatego jest tak mało intensywne.
No. Okej. No sarepska jest taka.
Ale miodu też nie czuć, żeby to było jakieś mega słodkie. Ale ogólnie jest dobre. Fajnie, że jest na zewnątrz. No i podżera. Podejrzewam, że nie powinnam ich tak jeść prosto z krzaczka.
Ale nie chce mi się ich myć. Nalaliśmy na korę i sobie piję. To jest rozrobiona woda z miodem, bo tutaj przy tych wszystkich kwiatach i przede wszystkim przy, Jezu, jak to się nazywało, lawendzie, jest tyle pszczół, tyle bąków i motyli, że no naprawdę. Miejmy nadzieję, że wydobrzeje. Jestem właśnie w sklepie, muszę sobie kupić rybę. Dobra, tam jest dużo ludzi, to się zwrócę. Ja jeszcze troszkę mam taki wstyd przed nagrywaniem. Kupię sobie rybę, taką wiecie, ze sklepu. Nie jest to najlepszy wybór, oczywiście, że nie. Zawsze kupuję w sklepie rybnym, ale jestem po prostu przed przelewami, ok? Mam mało kasy i czasem trzeba przebiedować. Czasem trzeba, no niestety. Myślę, że każdy z nas to zna. Także <laughs> ja też mam takie momenty i naprawdę, no tym bardziej właśnie w influencerstwie tak jest. Nie lubię tego tak nazywać, no ale ja dostaję przelewy i często po prostu faktury są na 30, 60 dni, nawet 45 i klienci się niestety spóźniają. I jest to niefajne, bo nie szanują no, tej drugiej strony, a oni chcą materiały na już i zawsze trzeba być terminowym. No i niestety oni później nie wypłacają tego w terminie, tych pieniędzy, więc często po prostu no się czeka, czeka i czeka i czeka. Bardzo Wam polecam to ciastko. Może się nie wylewa z niego tak jak na opakowaniu, ale jest przepyszne. Ja je kupiłam w Netto, ale chyba są jeszcze w Lidlu, z tego co kojarzę. Mam sobie z Turcji taki olejek, uwielbiam go. Jest naprawdę super na włosy, na ciało, w ogóle bardzo szybko się wchłania. I no na włosy, na moje przynajmniej, działa świetnie. Ale w ogóle ten olejek jest dość taki kultowy. Wiadomo, że są różne firmy w tej Turcji, różne opakowania, ale to jest raczej to samo. Naolejowałam sobie włosy. Przepięknie pachnie ten olej. A słuchajcie, ja już się z Wami żegnam. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał. Jeśli dotrwaliście do końca, to napiszcie mi koniecznie, co byście chcieli zobaczyć u mnie na profilu. Ja już mam pomysł na fajne, fajne właśnie aktywności. Chciałabym wrócić razem z Wami do dzieciństwa, do takich dziecięcych aktywności. Myślę, że to będzie bardzo fajne, ale oczywiście chętnie przyjmę też Wasze jakieś pomysły. No, także jeszcze raz mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnym. Pa, pa!